Spotykamy się dziś po raz drugi. Przypomnijmy, o czym mówiliśmy w środę. Oto skrót owej historii. Pierwsze głosy o konieczności zmian w systemie stypendialnym pojawiły się już w roku 81. Potem stan wojenny, zawieszenie studenckich organizacji. W połowie roku 82 negocjacje odwieszonego SZSP z Ministerstwem Nauki, Szkolnictwa Wyższego i Techniki. Decyzja zapada pod koniec sierpnia, a 16 września minister podpisuje rozporządzenie wprowadzające nowy system stypendialny. Wchodzi on w życie od 1 listopada, a już w połowie grudnia ministerstwo proponuje jego zmiany, wypaczające zresztą główną jego ideę. Administracja obawia się, że na stypendia zabraknie pieniędzy. Propozycję tę odrzucają reprezentanci studentów, samorządy uczelni, organizacje studenckie. Z jednym wyjątkiem – Związek Socjalistycznej Młodzieży Polskiej. Pomysł upada. Około połowy kwietnia Zrzeszenie Studentów Polskich przedstawia ministerstwu własne propozycje zmian, wychodzące naprzeciw jego stanowisku i nie zmieniające zasad pomocy materialnej. Ministerstwo do dziś nie wypowiada się na ich temat. Impas trwa. Zrzeszenie wspólnie z ZMW i ZHP blokuje zakusy ministerialne, ministerstwo zaś nie chce rozmawiać. Wydawało się, że przełomem może być spotkanie zainteresowanych stron w obecności wicepremiera Rakowskiego. Obie strony przedstawiły swoje stanowiska i wydawało się, że stanowisko ZSP zostało zaakceptowane. Naszą opowieść zakończyliśmy na tym właśnie spotkaniu.
I w tym momencie wydawało nam się, że wstrzymujemy się ze zmianami systemu do momentu, kiedy są studenci w uczelniach. Jest po spotkaniu, teoretycznie jesteśmy zadowoleni, bo można powiedzieć, że osiągnęliśmy swoje, czyli przyblokowaliśmy wariacką propozycję ministerstwa, na której każdy student by tracił. I w godzinę po spotkaniu mamy telefon z Ministerstwa Nauki. I jest tekst dosyć ciekawy, skierowany do szefa Komisji Ekonomicznej przez wicedyrektora departamentu. Misiu, przyślij kogoś do podpisania listu i uzgodnień, które wyślemy zaraz do wszystkich rektorów. No list zostaje odczytany przez telefon. No, są to dokumentne przeinaczenie wszystkich ustaleń ze spotkania u premiera Rakowskiego. Oczywiście nie zgadzamy się na podpisanie tego listu i na podpisanie wspólnej notatki. Natychmiast sporządziliśmy notatkę z tego spotkania. Jesteśmy u pana Pawlaka, który jest doradcą wicepremiera, i doradca wicepremiera stwierdza, no nie ma sensu podpisywać notatki, bo przecież umawialiśmy się w gronie dżentelmenów, nikt nie popełni tu żadnego faux pas, nikt nie powinien zrobić żadnych tutaj numerów, no rozmowa jest jasna. Jeżeli ministerstwo będzie chciało podpisać taką notatkę, to ja kolegów poproszę i wtedy notatkę wspólnie podpiszemy. No niestety tak się nie stało.
Notatkę podpisał doradca premiera i podpisał minister Miśkiewicz. Naszego podpisu na notatce z ustaleń nie ma. I na podstawie tej notatki, z którą się nie zgadzamy, a mamy odpis tej notatki, został wystosowany list do wszystkich rektorów szkół wyższych w Polsce, podpisany przez pana wiceministra Czesława Królikowskiego, który stwierdza, że obniżyć zgodnie z paragrafem 14 punkt 2, 3, 4, 5 podstawę naliczania stypendium o 1000 zł, natomiast studenci płacą za obiady w kosztach surowca. Czyli tutaj w sprawach żywienia częściowo pokrywa się to z naszym stanowiskiem, bo myśmy, przypominam, proponowali w naszym projekcie koszty surowca plus 1/3 kosztów administracyjno-rzeczowych, czyli to, co jest te 500 zł, co pozostaje, bo w tej chwili się nalicza 1500, z tym, że myśmy jeszcze chcieli tą różnicę między hurtem a detalem przy zakupie artykułów na śniadanie i kolację. Natomiast propozycja nasza odnośnie domów studenckich zupełnie nie została wzięta pod uwagę. W tym piśmie, w tym liście do rektorów stwierdza się, że studenci powinni płacić i naliczać się im powinno do podstawy stypendium, tak jak dotychczas, czyli rzeczywiste koszty utrzymania jednego miejsca w domu studenckim. Jest tam zawarte również sformułowanie dla tych studentów, którzy nie będą chcieli, dla tych studentów zamiejscowych, którzy nie będą chcieli mieszkać w domu akademickim, a będą woleli na przykład dojeżdżać, czy będą woleli mieszkać na kwaterze studenckiej, a mimo wolnych miejsc w domu studenckim nie będzie się wliczało do podstawy obliczania stypendium tych kosztów akademika, czyli będzie się ich traktowało jako studentów miejscowych.
Czyli można tutaj wyobrazić sobie sytuację, że będzie w akademiku kilka wolnych miejsc, a kilkudziesięciu ludzi będzie miało obniżone stypendia, dlatego że nie chcą skorzystać z tych miejsc, pomimo że dla wszystkich i tak by nie wystarczyło.
Tak, i to jest na dzień dzisiejszy, obowiązująca sprawa. Już nawet się nie mówi o podwyższeniu tego ostatniego elementu. Czyli tą propozycją ministra, tym listem ministra, generalnie będziemy otrzymywać przy obliczaniu podstawy stypendium o 1000 zł mniej, z tym, że w stołówkach będziemy płacić za obiady po kosztach surowca, po 40, tak, natomiast jeśli chodzi o śniadania i kolacje, tak jak dotychczas z kosztami administracyjno-rzeczowymi.
Czyli po 48 zł za sztukę. W tym czasie został opublikowany też dość bulwersujący komunikat prasowy.
Tak, było to 1 i 2 sierpnia.
Bodajże w dzienniku wieczornym po raz pierwszy został on przeczytany.
Okazał się... Tak, to po raz pierwszy w Dzienniku Wieczornym to był 31 lipiec. A został on nie podany w całości, natomiast jeśli kogoś by to zaciekawiło, to w Życiu Warszawy oraz w Sztandarze Młodych z 1 sierpnia jest pełny tekst komunikatu papowskiego. Komunikat papowski no, jest generalnym atakiem na Zrzeszenie za to, że się nie zgodziło. I trzeba powiedzieć, że Zrzeszenie się nie zgodziło, ale tu jest pierwsze kłamstwo, ponieważ pierwsze kłamstwo ministerstwa, ponieważ nie zgodziła się na to również, nie zgodził się na to Związek Młodzieży Wiejskiej. To jest pierwsza rzecz. Drugim kłamstwem z tego artykułu jest stwierdzenie, że z tym kłamstwem, taką nieścisłością, że na początku się podaje, że Zrzeszenie się nie zgodziło z projektem ministerstwa, a na końcu się podaje, że Zrzeszenie się zgodziło. To można się tam doczytać znakomicie. No i kłamstwem jest również to, że ministerstwo zaproponowało znakomity system stypendialny, na którym studenci zyskują 700 zł. Ten system, o którym wspominałem wcześniej, i jakie zasady tam miały obowiązywać. Natomiast się nie mówi tam, że dzisiaj student by zyskał, po dokładnych wyliczeniach, że dzisiaj student by zyskał 100 zł, a jutro by stracił właśnie te 700. I nic się tam nie wspomina o tym, że Zrzeszenie Studentów Polskich i Związek Młodzieży Wiejskiej przedstawiły swoje propozycje modyfikacji systemu stypendialnego. A więc jest tutaj sprawa zaufania w tym momencie do informacji przekazywanych przez Polską Agencję Prasową. No, można powiedzieć, że nie można tak do końca obarczać PAP-u, ponieważ ten komunikat papowski został napisany na podstawie informacji uzyskanych właśnie z Ministerstwa Nauki i właśnie na podstawie informacji, które zostały opracowane przez Departament Wychowania i Spraw Młodzieżowych.
Tak, te wydarzenia miały miejsce na początku sierpnia.
A w końcu września odbyło się spotkanie, czyli spotkanie Krajowa Narada Aktywu Zrzeszenia Studentów Polskich w Uniejowie. Tam zadaliśmy pytania wiceministrowi Królikowskiemu, jak to się stało. No, minister Królikowski odpowiedział, że no widocznie każda ze stron usłyszała na tym spotkaniu to, co chciała usłyszeć, co u premiera Rakowskiego, co dla nas jest no, co najmniej dziwnie brzmiącym zdaniem z ust urzędnika państwowego tak wysokiej rangi.
Chodziło o spotkanie u wicepremiera.
No, na spotkaniu było również spotkanie z kierownikiem Wydziału Nauki Komitetu Centralnego, towarzyszem Millerem, na którym również takie pytanie zostało zawarte, dlaczego PAP kłamie. No, przyznał rację, że faktycznie zakradły się pewne nieścisłości do komunikatu papowskiego.
Chciałbym powiedzieć, że dla osób zainteresowanych w numerze 34 ITD ukazał się wywiad z Bogdanem Witkosiem, to jest szef Krajowej Rady Akademickiej Związku Młodzieży Wiejskiej, który w swojej wypowiedzi również tam przedstawia sprawę systemu stypendialnego i jest tam namacalny dowód, że ZMW się nie zgodziło z projektem ministra, i również numer 33 ITD, w którym jest wywiad z Krzyśkiem Pietraszkiewiczem, wiceszefem naszego zrzeszenia, który dokładnie wykłada naszą propozycję, co my byśmy chcieli. Tym artykułem w ITD chcieliśmy po prostu zainicjować dyskusję nad naszym projektem.
Powiedzmy jeszcze kilka słów na temat stanowiska Związku Socjalistycznej Młodzieży Polskiej w sprawie tego systemu. Wiem, że nie pokrywa się ono z waszym stanowiskiem.
Pytanie może ciężkie, a w gruncie rzeczy bardzo proste. Przedstawiciel Zarządu Głównego Związku Socjalistycznej Młodzieży Polskiej na spotkaniach uzgodnieniowych popierał od samego początku i do samego końca propozycję, projekt ministra nauki, twierdząc, że projekt ten odpowiada w pełni środowisku akademickiemu. Nic nie było mowy na temat projektu Zrzeszenia, który to projekt również kolegom ZSMP przedstawiliśmy. Natomiast wiem i mam prawo sądzić, że projekt ministerstwa nie został skonsultowany przez kolegów Zarządu Głównego ZSMP z kolegami z kół ZSMP na poszczególnych uczelniach. Na czym to opieram? Mam kilka niezaprzeczalnych faktów i stanowisk wspólnych, na przykład w Krakowie, na przykład we Wrocławiu, na przykład w Bydgoszczy. Wspólnie organizacje działające w tamtych środowiskach, a więc ZMW, ZSMP i ZSP, podpisały wspólne oświadczenia i wspólne stanowiska, że projekt ministra jest nie do przyjęcia i że popierany jest projekt Zrzeszenia Studentów Polskich i w tym kierunku, w kierunku tego myślenia należy iść i prowadzić dyskusje i konsultacje.
Przy okazji postaramy się zapytać o zdanie kolegów z ZSMP w Szczecinie.
Również chciałem podać do informacji, że stoimy na takim stanowisku, że najbliższe miesiące od października powinniśmy przystąpić do konsultacji projektów jakichś, które się narodzą. My na pewno nasz system będziemy starać się konsultować. Mówię starać, bo jest nas czwórka tam na Ordynackiej w Radzie Naczelnej, natomiast główna rola należy tutaj w przedstawianiu naszych propozycji do kolegów z rad uczelnianych Zrzeszenia, do kolegów z rad uczelnianych, z kół uczelnianych Związku Młodzieży Wiejskiej.
Chcielibyśmy kilka spotkań zorganizować, przedstawiać nasz projekt, uzyskiwać jego oceny. Jednakże nie będzie tych ocen, jeżeli na tych spotkaniach nie zafunkcjonują po prostu autentyczni studenci, czyli te osoby, które w tej chwili są jeszcze na studiach.
Ta konsultacja nie może się ograniczać wyłącznie do członków zrzeszenia.
Oczywiście jesteśmy po prostu w tym momencie, twierdzimy, że nie możemy tylko konsultować to w gronie ludzi z zrzeszenia, ale musimy to konsultować ze wszystkimi ludźmi. Jeżeli zrzeszenie będzie organizatorem takiego spotkania, to nikt nikogo nie będzie pytał o przynależność organizacyjną, tylko wystarczy, że dana osoba jest studentem danej uczelni czy danego środowiska. I o to nam chodzi, żeby uzyskać jak najbardziej szerokie zdanie. Nie ukrywam, że i poparcie środowiska. Będziemy prezentować nasz projekt łącznie z projektem ministerialnym, o ile taki drugi poprawiony, a słyszałem, że podobno koledzy z ulicy Miodowej, czyli z Ministerstwa Nauki, szykują kolejny pasztet do przetrawienia i nie będziemy stosować tej praktyki, jaką stosują przedstawiciele Ministerstwa Nauki, Szkolnictwa Wyższego i Techniki, a to nieraz zostało już udowodnione, że do konsultacji puszczają poprzez rektorów tylko i wyłącznie swój projekt. Natomiast nie puszczają do konsultacji projektu, czy też kontrprojektu złożonego przez jakąkolwiek organizację studencką. Jest to chyba zła praktyka.
I taka będzie najbliższa przyszłość w tej sprawie.
Ja twierdzę, że najbliższe 3-4 miesiące powinny być miesiącami na dyskusję, czyli w styczniu powinniśmy dyskusję na temat systemu stypendialnego, modyfikacji zakończyć, natomiast pozostawić miesiąc luty na doszlifowanie tego wszystkiego i wprowadzić modyfikację od miesiąca marca, od nowego semestru. Z tym, że operacja ta musi być bardzo dobrze przygotowana i wszyscy muszą być dobrze poinformowani, żeby nie było takiej kołomyi, jak była w tamtym roku przy prowadzeniu systemu tego, który jeszcze obowiązuje.
Myślę, że powiedzieliśmy już wszystko lub prawie wszystko o systemie pomocy materialnej dla studentów. Przerwijmy więc znowu naszą rozmowę. Spotkajmy się może znowu w najbliższą środę i porozmawiajmy o innych sprawach, którymi zajmuje się Komisja Ekonomiczna Rady Naczelnej Zrzeszenia. Przypomnę jeszcze, że rozmawiałem dzisiaj z Jarkiem Wodejko, który w tej właśnie komisji pracuje.